Czy to mały jaguar? Nazwę cię Hope i zawsze będę cię chronić.
Hope? Myślałam o szkole. Nie pójdę tam.
Emma, pójdziesz i nie kombinuj.
Dzień dobry. Dzisiaj czeka nas eksperyment na żabach.
Puszczę pawia.
Co ty robisz?
Dzwonię po Animalsów. Co to jest?
A to nic takiego.
Doktorze, sytuacja pogarsza się z każdym dniem. W dżungli został już tylko jeden czarny jaguar i jego dni też są już policzone.
Musimy uratować Hope!
Opuściliśmy dżunglę osiem lat temu, nigdzie nie wracamy!
Wróciłaś mimo wszystko.
Ale moja nauczycielka ściga mnie od Nowego Jorku, żeby mnie powstrzymać.
Musisz zadzwonić do swojego taty.
Wszystko w porządeczku.
Do reszty oszalałaś!
Przyjaźń to początek najpiękniejszej przygody.
Że niby kumpluje się z jaguarem?
Hope. Musimy zabrać Hope w bezpieczne miejsce, inaczej nie przetrwa.
Teraz to dzikie zwierzę.
Kłusownicy! Chcą dorwać Hope! Znajdziemy rozwiązanie. Nie pozwolę cię skrzywdzić. Uratuję cię. Razem możemy wszystko.
Emma i czarny jaguar w kinach od dziewiątego lutego.